Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Mecenasie. Jeszcze nawiązując do słów pana przewodniczącego Polskiego Stronnictwa Ludowego Jana Burego, który powiedział, że troską PSL-u jest to, ażeby sprawiedliwość była blisko tej Polski lokalnej. Chciałem kolegów z Polskiego Stronnictwa Ludowego uspokoić. Prawo i Sprawiedliwość jest i będzie blisko mieszkańców Polski lokalnej. Natomiast mam konkretne pytanie do pana ministra. Czy nie ma obawy na narażenie się na śmieszność, że oto może się okazać, że w świetle zapisu konstytucyjnego okaże się, że sądy rejonowe były to nielegalne sądy rejonowe i one wydawały wyroki, postanowienia i czy nie ma tutaj śmieszności, że te wyroki, postanowienia wydane przez nielegalne sądy też będą nielegalne? Natomiast rozporządzenie, o ile mnie pamięć nie myli, datuje się na 2002 rok, czyli ta sprawa, ta niezgodność, o czym tutaj z tej trybuny była mowa, była dużo wcześniej i jakoś nikomu nie przeszkadzała. Konkretne pytanie również do pana ministra. Czy w związku z likwidacją 79 sądów rejonowych zachodzi przypadek, obojętnie w którym województwie, konieczności likwidacji sądu okręgowego czy też apelacji? I prośba do pana mecenasa. Panie mecenasie, niech się pan odniesie do uzasadnienia przygotowanego przez resort sprawiedliwości odnośnie tych rewelacyjnych oszczędności finansowych i które to oszczędności były jednym z głównych argumentów właśnie likwidacji 79 sądów rejonowych. Dziękuję bardzo.